Cześć kochani, dzisiaj będę nagrywać filmik o nowych gazetkach. Dobrze, to jest moja nowa gazetka z koniami. W niej są dwa plakaty. Też jest pokazane, jak zrobić. To jest gazetka Mustang Duch Wolności. Jak mówiłam, to są dwa plakaty. Też jest pokazane, jak zrobić torbę Amigail. Tu. I też jest pokazane, jak zrobić takie koło, które już mam zrobione. W gazetce był taki zeszyt, który jest tu przyczepiony z Mustangiem i Lucky. Lucky to jest główna bohaterka filmu. Też był do tego długopis. Taki. O. Też była pomadka. Taka. Pokażę Wam, jak ona pięknie się błyszczy. I bardzo ładnie pachnie cukierkami. Dobra, teraz Wam pokażę gazetkę w środku. Ja tutaj musiałam to oderwać, żebym mogła zrobić to koło. Tu są napisane wszystkie rozdziały. Tu jest pokazane na przykład i wszystko napisane, jak rodzi się mały koń. Tu mamy komiks. O orle jakimś. Tu mamy plakat do wykolorowania. Tu mamy taki plakat. Z drugiej strony jest druga część plakatu i tyłek konia. Tu jest napisane, jak zrobić to koło. Tu jest napisane trochę o orłach i kolorowanka. Tu jest coś napisane też o koniach. Kocham cię, tu jest napisane. Dobra, kolejna strona. Tu są jakieś działania, coś takiego. To jest jakaś gra Alicja w Krainie Czarów albo książka jakiś tam. To jest pokazane, jak zrobić torbę Amigail.
Dobra, a tu jest koniec. Tu jeszcze było takie, tu był taki tył koła tu. I tu było mniejsze kółko. Dobra, i to wszystko z tej gazetki. Teraz Wam pokażemy gazetkę z Psi Patrol. Ale nie ja, moja siostra młodsza Gabi.
Cześć kochani, dzisiaj będziemy pokazywać gazetkę Psi Patrol. Zobaczcie, tu mamy sprzęty, a tu jest coś w skarbie. Zobaczcie, to wygląda jak prawdziwe pieniądze, ale to tak nie są prawdziwe pieniądze, tylko to są... Zamkniemy to w skrzynię, no bo moja siostra śpi, a jednak nie będziemy tego filmiku nagrywać, że ja jestem dzidzią, a Aga mamą. No bo tak. Aga nie chce być dzidzią, a widzowie napisali, żeby Aga była dzidzią, a ja mamą. Więc Aga nie pozwoliła na to, żeby była dzidzią, dlatego nie będziemy tego nagrywać w filmiku, ale zobaczymy, czy będziemy nagrywać. Chyba będziemy, ale chyba nie. Ale chyba tak, ale pomyślę z moją siostrą.
To nieprawda, to Gabrysia nie chciała założyć pieluchy.
Ale to nie ja tu zdejmę opaskę, no bo ja mam od mojej babci ja mam taką i założę tą opaskę. I zaraz wam pokażę, jak to wygląda. O, jest tylko lunety, to przyłożę. O, widzicie? Jakby była bez jednego oka. Ale jestem z dwóch okami. Zdejmę już to i założę moją opaskę. Siostrą. I dlatego to kupiliśmy, no bo moja siostra bez pytania wyszła na dwór, ale z moją babcią do sklepu. Okazało się tak, że oni mi nie powiedzieli, że oni idą do sklepu, a ja nie poszłam. Oni tylko mi kupili dwa sece, a Aga sobie kupiła gazetkę. To by było nie fair. Aga dzisiaj sobie kupiła kolejną, a ja jutro sobie jeszcze kolejną kupię.
A nie gada.
Dobra.
I teraz otworzę gazetę.
Podartą gazetę.
A ty tylko nie gadaj.
Ej, no pokazuj.
To jest gazeta, jakby co. A tutaj jest Zuma. A tutaj Sky. A tutaj
Everest.
A tutaj Rabu. A tutaj Marcel, a tam Chase.
Chase I Rocky.
I tutaj jest znowu Rabu. To jest nie fair. Zawsze dwa razy był Rabu, a ja to robiłam już. Ale ogólnie to zrobiłam źle. Trzeba zrobić tak, tak, a nie było se kółka. Ja chciałam zrobić kółka, a mama mi nie pozwoliła. Tutaj już robiłam zadania. Jakby co? I tutaj tam jakieś ble, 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 trzeba czytać, ja jeszcze nie umiem, ale umiem literki. Mama! I tutaj znowu Sky. A tutaj jest pan burmistrz. On jest zły i te kociaki są złe.
Hamburger.
Nie gadaj tyle. A tutaj jest dobre. A tutaj jeszcze nie robiłam. Czekajcie, chyba pójdę po długopis i to zrobię. I tutaj jest Chase. Jaki Chase? I tutaj rok jest, a tutaj jest plakat, zobaczcie. Fajny, co? No. Ja też mam takie, a jestem Sky. Aga Zumą niebieski. A to jest Rabu. Trzeba go tu pokolorować. Czekaj. Myszką chcę, albo kapelusz. Jestem nie wiem co. No. A tutaj jest pani burmistrz. Dużo gada. Jakby co. I tutaj kiedyś poszła na wakacje. I to jest cykaletta. A tutaj jest Rabu. A tutaj jest pani burmistrz dziadek. A tutaj znowu Zuma. A tutaj znowu Chase. I tutaj znowu Sky. I tutaj znowu Marcel. Mama, nie przekręcaj mi. I tutaj Zikalettunia maluta. I tutaj jest Chase, a Ruda nie wiem co.
A wiecie, że ja oglądałam ten odcinek? I zobaczcie, nawet tu mam z nim. Czekaj, gdzie jest ten case? Case, case, case. Tu nie ma case'a. Ale zobaczcie, to jest taki samy case. Jakby nie miał tej opaski. Tylko jakby miał tą opaskę, no to by było fair. A ja mam tą opaskę. Jakby znalazł skarb. Jakby miał lunetę. Chwila, chwila. Widzicie, że to jest zabawka. Ulizałaś mi. A ja teraz pójdę po coś i to zrobię. Albo czekajcie, wrócimy się. Po coś. Wiecie?
Powiedz jeszcze, zapraszam Was na następny filmik.
I.